Cześć, witam Was w kolejnym unboxingu, tym razem połączonym z recenzją. Zapraszam! Tym razem mam paczkę z Black Heart Equestrian. Jest to już moja druga paczka. Obok mam ubrania, których używałam przez ostatni rok tak naprawdę. Pierwszą bluzką jest to short sleeve, bluzka w kolorze grey. Pokażę Wam później na przebitkach. Druga jest to long sleeve caramel i trzecia też long sleeve royal blue. Przepiękne kolory. Powiem Wam, że ja sobie dla testu zamówiłam te trzy bluzki. Ja w nich chodziłam nie tylko na jazdę, ale także na siłownię i tak casual, codziennie po prostu, w jakieś tam dni, dlatego że materiał w nich jest super, super przyjemny. On jest po prostu podszyty czymś takim bardzo mięciutkim. Te bluzki zatrzymują promienie U V, także też się nie opalamy pod nimi, co akurat w mojej ocenie jest ok, dlatego że ja nie lubię się opalać i nie lubię mieć takiej krzywej opalenizny na przykład. Tutaj mamy oczywiście gumeczkę z przodu, mamy emblemat na ramieniu, ale to Wam pokazywałam już w poprzednim unboxingu. No i oczywiście też właśnie nadruk marki na plecach i nadruk też na rękawach. Także to zamówiłam ostatnim razem i stwierdziłam, że jest to genialna marka, że produkty są naprawdę wytrzymałe, bo cały czas to było prane, używane, ja się w tym pociłam niesamowicie, a na przykład tutaj nie ma żadnych śladów potu, nic kompletnie, także też bardzo fajnie. No i zabieramy się za rozpakowanie kolejnej paczki. Mamy tutaj karteczkę z instrukcją, jak najlepiej dbać o te produkty. To jest jedna rzecz. Mamy spersonalizowaną karteczkę z imieniem, z podziękowaniem za zakupy. Mamy tutaj o coś, czego wcześniej nie było. To są naklejki Ride More, Wear Less i jeszcze Shine on the Centerline. Coś, co po prostu dla mnie jako dla dresażysty jest genialne. Także fajne takie naklejeczki. Już przechodzę do samych produktów. Pierwszą rzeczą, będę brać po prostu z brzegu pierwsze, co tutaj zamówiłam. Pierwszą rzeczą są bryczesy w kolorze black. Są po prostu czarne, zwykłe bryczesy.
One są z silikonowym lejem i ten lej nie jest taki bardzo lepiący się. Więc pierwsza rzecz to mamy zwykłe czarne bryczesy, których mi brakowało w mojej garderobie. Drugą rzeczą jest po prostu zwykły stanik sportowy, ale w kolorze nude, czyli w kolorze po prostu beżowym, cielistym, zwykłym. To jest zwykły, nie wiem, czy to jest napisane? Nie. V-back Sport Bra. No. Także ma tutaj miseczki, które można wyjąć lub nie. Materiał jest bardzo, bardzo mięciutki i przyjemny, także mam nadzieję, że będzie to się przyjemnie nosić. Więc to jest druga rzecz, która jest taka basicowa, ale właśnie tych basiców mi brakowało bardzo. Mamy tutaj top lawendowy, czyli po prostu zwykły top lavender. Widzę, że w ogóle pakowanie jest odrobinę inne niż w zeszłym roku, jak zamawiałam. Zwykły taki topik lawendowy. Dalej mamy top pecan. Już otwieram. Top pecan. Te kolory w porównaniu ze stroną, one się odrobinę różnią, bo na przykład pecan był bardziej, był troszeczkę jaśniejszy i bardziej jakby kolor orzecha laskowego, a w rzeczywistości jest mm, odrobinę bardziej jakby różowy. I lawendowy też jest jakby odrobinę ciemniejszy, takie mam wrażenie. E, tutaj aqua jest mniej też aqua niż była na stronie internetowej, ale wiecie, wszystko zależy od naszego ekranu tak naprawdę. Te kolory i tak są bardzo ładne. Także o, tutaj mamy aqua. Wszystkie te kolory są ładniutkie, są naprawdę dobrej jakości. Tak samo wszystko jest podszyte, wszystko jest w ogóle bardzo dobrze zszyte, jeżeli chodzi o linię nitek. Żadne nitki tutaj nie odstają, nie wystają. Wszystko jest bardzo dobrze i precyzyjnie zrobione. Tutaj już z takich fajniejszych rzeczy to jest short sleeve w kolorze stone, czyli tak jak miałam tą grey, to tutaj jest w kolorze stone. Mi się podobają takie jasne kolory osobiście. Także mamy tutaj o, Oj, to jest cudne. To jest po prostu przecudne. Ten kolor. To będzie moja ulubiona bluzka, już to czuję. <laughs> I ta karmelowa też zresztą jest jedną z moich ulubionych. Ja uwielbiam złoty, beżowy, biały i lubię też granat, ale taki ładny właśnie tak jak ten Royal Blue. I lubię też kolory bordowe i butelkową zieleń. To są moje ulubione kolory, w których mogłabym cały czas chodzić po prostu. Tutaj mamy, co to jest w ogóle? A, tutaj są leginsy w kolorze grey, czyli są po prostu zwykłe szare leginsy. Już Wam pokazuję. Jestem bardzo ciekawa, jak się będzie w nich chodzić, dlatego że z tej firmy jeszcze nie miałam leginsów. Leginsy miałam z firmy Maximilian Equestrian. Nakręcę może osobny filmik, taką recenzję a propos tamtych bryczesów, bo jednak ym, niestety wykonanie nie jest za dobre. Są tam nitki, które się po prostu prują bardzo szybko i tak naprawdę ym, tutaj nie ma leja silikonowego, nie ma w ogóle żadnego leja i ten materiał jest taki troszeczkę, nawet jak palcem przeciągnę, przyczepiający się, a Maximilian Equestrian są bardzo śliskie. One są śliskie i o ile ktoś ma syntetyczne siodło, takie bardziej zamszowe, to jakby nie ma to żadnej różnicy i żadnego znaczenia. A jeżeli chodzi już o właśnie takie siodła zwykłe, skórzane, no to mm, jakby jest tutaj takie fifty fifty. Ktoś może lubić, ktoś może nie lubić. Mi osobiście na przykład nie pasuje to, jeżeli bryczesy mają za mocny lej, ale z drugiej strony, jeżeli są też za bardzo śliskie, no to po prostu nie siedzimy poprawnie w siodle. Takie bryczesy nam uniemożliwiają to, więc nie wiem, czy takie bryczesy mają wtedy sens. Bryczesy, a raczej leginsy. Także jestem bardzo ciekawa, jak one będą się zachowywać właśnie w siodle, takie bez kompletnie żadnego leja. I tutaj jest taka ciekawostka, bo interesowałam się tymi leginsami, zanim je kupiłam. Tutaj jest podwójna kieszonka. Ona ma dwie warstwy, czyli na przykład jeżeli wsadzamy jakąś kartę i albo nie wiem, kartkę czy cokolwiek i do drugiej kieszonki telefon, to przy wyjmowaniu telefonu nie musimy jakby uważać, że coś nam wypadnie, bo się sklei włącznie z telefonem. Także jest to bardzo fajnie przemyślane, że są tutaj jakby dwa schowki na dwie osobne rzeczy. I jeżeli chodzi o emblematy, to mamy tylko tutaj z tyłu taki logo, logotyp Black Heart i napis na boku nogawki. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać na człowieku, bo na zdjęciach wszystko wygląda przepięknie. A tutaj ostatnia rzecz.
Są to hybrydy, czyli mamy tam, to są czarne bryczesy, to są leginsy, a to są hybrydy. I mam z jednego jakby rodzaju po właśnie każdym. Leginsy są grey, tutaj bryczesy są black, a to jest w kolorze bodajże mocha, o ile dobrze pamiętam. Kolor mocha, który wygląda przepięknie. Myślę, że w porównaniu z tym karmelem to nie no, troszeczkę inny kolor. <laughs> Trochę inny kolor w ogóle widać, jaki ten jest ciepły, a ten jest troszeczkę taki zimniejszy. Mm, także to by było na tyle. Tyle zamówiłam. Yy, mamy tutaj dużo topów, dużo bluzek, ponieważ mi po prostu ich brakowało. Mamy hybrydy, leginsy, bryczesy, stanik sportowy. Zaraz się w to ubiorę i pokażę Wam, jak to wygląda na człowieku. Bo też jestem bardzo ciekawa. Mówię, na zdjęciach wszystko wygląda pięknie, a zobaczymy jak w rzeczywistości. Leginsy są bez leja, tak jak widoczne. Hybrydy mają takie strzałki, jeżeli chodzi o lej, jest to pełen lej. No i mamy tutaj jeszcze klasyczne bryczesy, które mają takie kropeczki i jest to też pełen lej. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz, bo właśnie sobie rozłożyłam te rzeczy wszystkie. Te bluzki i te doły są w identycznym kolorze i są robione z identycznego materiału. Czyli jeżeli kupimy właśnie bluzkę grey i te leginsy grey, to jest dokładnie ten sam kolor. One się niczym nie różnią. Także też nie ma obaw o różnice kolorystyczne, jeżeli chcecie się ubrać w dokładnie taki sam outfit. Tak? Także to są dokładnie te same kolory, są z dokładnie tego samego materiału, co też jest właśnie bardzo fajne. To jest pierwszy outfit. Założycielka firmy, Erin Williams, mówiła, że bardzo dużą uwagę przykłada co do komfortu i jest to tak rozciągliwe, ten materiał jest tak przyjemny niesamowicie, że ja jestem w szoku. To jest hybryda, bo jest to połączenie leginsów i bryczesów. One są super rozciągliwe. Kieszenie sięgają no, praktycznie całą długość ręki tutaj aż. To jest cała kieszeń w środku. Jeżeli chodzi o hybrydy, bo tam później w leginsach jest inna troszeczkę kieszeń, to zaraz Wam pokażę. To jest mocha, a tutaj mamy kolor stone. No i mam na sobie też ten właśnie stanik sportowy, o którym wcześniej wspominałam. Z tyłu wygląda tak.
No i z przodu wygląda to tak. Tutaj mamy drugie zestawienie kolorystyczne i jest to moka i karmel. Także tak to się prezentuje. Moka jest cieplejsza, znacznie cieplejsza. Karmel jest bardziej taki szarawy. Oba kolory są naprawdę przepiękne, chociaż bardziej na przykład w moim guście osobiście jest ta moka. One są o, tak piękne na żywo, że to jest niesamowite. Także tak się prezentuje drugi zestaw. Tak się prezentuje z tyłu, z przodu i lecimy do następnego. Trzeci outfit są to leginsy grey i bluzka aqua. To jest taki zwykły, normalny top. Tutaj mamy kieszonkę, tu właśnie podwójną na boku, o której mówiłam wcześniej, także bez problemu telefon tu wejdzie i coś jeszcze. Tutaj mamy emblemat, tutaj też emblemat, także tak to wygląda. Tak to wygląda z tyłu, tak to wygląda z przodu. Tutaj mamy czwarty outfit, jest to szary z szarym. Tak jak widzicie, w ogóle te kolory się nie odcinają. To jest dokładnie ten sam materiał i dokładnie ten sam kolor. Oczywiście z tyłu, tak, tak z przodu. Tutaj gumeczka, nic się tu nie zmienia. Także tak wygląda szary z szarym. To jest piąty outfit, są to czarne bryczesy. Są faktycznie bardziej mm, mniej rozciągliwe, może w ten sposób. I słuchajcie, tutaj od razu taki tip, jeżeli ktoś z Was w ogóle będzie chciał zamawiać z tej firmy coś, co generalnie polecam, chociaż nie mam do tego żadnego interesu. Po prostu mi ta firma bardzo przypasowała, bo jest bardzo komfortowa, jest dobrze jakby wyceniona, są te rzeczy dosyć tanie, jeżeli chodzi o w ogóle ceny na polskim rynku. I dodatkowo są genialne jakościowo, a ja do tej jakości naprawdę przykładam dużą uwagę, także bardzo polecam. Jednak bryczesy trzeba brać rozmiar większe, dlatego że one są w ogóle nierozciągliwe praktycznie i no jednak czuć, jak się wszystko ym, spina. Także taki drobny tip, jeżeli bierzecie hybrydy leginsy, to swój rozmiar, natomiast bryczesy rozmiar większy. Ale właśnie wracając do samego outfitu, jest to kolor lavender i czarny, po prostu black breeches. Także tak to wygląda z przodu, tutaj emblemacik, wszyscy wiemy. No i tak to wygląda z tyłu. Także tutaj mamy kolejny outficik, zostały nam jeszcze dwa. Tutaj mamy już przedostatni outfit, jest to Royal Blue, czyli taki piękny granatowy z klasycznym czarnym. No moim zdaniem to połączenie perełka, chociaż ja jestem fanem jasnych kolorów, ale taki ciemny, klasyczny też jak najbardziej, szczególnie do stajni. E, no, także tutaj mamy przód, tył, tak to wygląda.
I lecimy do ostatniego, siódmego outfitu. Ostatni outfit, czyli czarne bryczesy z topem pikan. Myślę, że ten kolor jest naprawdę prześliczny. On jest taki, tak jak wspominałam, lekko wpadający w jakby różową barwę, taką może lekko śliwkową barwę, takie cieplejsze, bardziej różowo-fioletowe kolory, ale jest naprawdę cudowny i w połączeniu właśnie z czarnym klasycznym genialnie to wygląda moim zdaniem. Także tutaj mamy przód klasycznie, tył klasycznie. I to będzie chyba wszystko. Tutaj oczywiście mam na sobie jeszcze stanik sportowy, którego praktycznie w ogóle nie widać. On też jest z super materiału. No, ja osobiście jestem zachwycona tą firmą. Oczywiście testuję różne firmy i to jest pierwsza, która naprawdę przypadła mi do gustu pod względem, tak jak wspominałam, jakości i też ceny co do tej jakości, ponieważ w Polsce możemy kupić Pikera, ale zarówno ja, jak i inne osoby, z którymi rozmawiałam, nie są za bardzo zadowolone z marki Piker, a niestety ceny ma naprawdę wysokie. Rzeczy z Black Heart Equestrian są mega komfortowe, jest, są genialnej jakości. A propos sprowadzania rzeczy z U K, z Wielkiej Brytanii, ponieważ wiadomo, że te rzeczy, które ja zamówiłam, ta firma mieści się w Wielkiej Brytanii i rzeczy, które są sprowadzane spoza Unii Europejskiej do Unii Europejskiej, e, niestety przy większej ilości są oclone. Także pamiętajcie, że zamawiając te ubrania, e, musicie się zmieścić do pewnej kwoty, jest to sto pięćdziesiąt euro, mm, po której jest naliczane cło w wysokości bodajże trzydziestu pięciu procent. Ja Wam to wszystko mogę napisać, jak wyglądał cały proces, e, gdzie składałam, e, papiery. Jeszcze jest do tego później potrzebne upoważnienie do Poczty Polskiej, żeby Poczta Polska, mm, Wam tą przesyłkę ocliła, e, za właśnie Waszym upoważnieniem, dlatego że tutaj na granicy celnej ta paczka będzie wstrzymana, trzeba będzie zrobić pełnomocnictwo, później trzeba będzie opłacić na właśnie poczcie, e, to cło i dopiero wtedy ta paczka, ym, no, do Was jakby trafia. Ja z przesyłkami z zagranicy nie mam problemu, zamawiam wiele rzeczy z różnych, e, krajów, z Niemiec wielokrotnie zamawiałam, z Holandii, e, czy tam ze Szwecji, różne <laughs> paczki z różnych tematów też, mm, głównie odżywki białkowe i inne rzeczy. W każdym razie, jeżeli jesteście zainteresowani bardziej tym tematem, jeżeli chcielibyście sobie takie rzeczy sprowadzić, y, lub przybliżyć Wam ten temat, to napiszcie koniecznie w komentarzach, powiem Wam, jak to wszystko wygląda, jak wygląda ten proces, co dokładnie trzeba zapłacić, co dokładnie trzeba wypełnić, gdzie trzeba te papiery złożyć, ym, No i opiszę Wam po prostu wszystko, jak to wyglądało. A jakościowo te ubrania są genialne, są naprawdę super wygodne, dobrze wykonane i naprawdę nic się z nimi nie dzieje. Także no ja jestem zachwycona. Jest to pierwsza marka do tej pory, którą testuję, która po prostu skradła moje serce, dlatego że do tej pory cały czas coś było nie tak, a to suwak nie tak wszyty, a to niewygodne, a to się rozpruło, słaba jakość, wiecie, różne rzeczy. A jest to pierwsza marka, która naprawdę jest super komfortowa, wygodna. Ja jestem wysoka, więc też na mój wzrost te wszystkie rzeczy są właśnie długie, dopasowane, a nie są krótkie, więc jestem zachwycona. Tak wyglądają outfity, które Wam właśnie dzisiaj zaprezentowałam. Dajcie znać, czy macie coś z tej marki, albo czy chcecie. No i to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego. Cześć!